Jest trochę rozrywek w Turynie, ale wczoraj taką nową rozrywkę chyba odkryliście i chciałem zapytać, jak się wam piłka wodna podobała, Marta?
No mi bardzo.
Tak?
Powiem szczerze, że fajnie, fajny, fajny mecz. Szkoda, że przegrali, ale, ale bardzo nam się podobało. Wiktorii myślę też.
Wiktor, Wiktorii też? Poza tym <laughs> cukier jej się, cukier jej się nie podoba.
Następną zabawą mamy zbieranie cukru, tak.
A tobie, Kamil, przypadło do gustu, czy?
Tak, tak. Znaczy, tak, no bo wiadomo, że jak się nie zna się do końca reguł, tak, bo, bo mój, mój kierownik, z którym byliśmy na meczu, który gdzieś tam mnie zaprosił, on gra tak półamatorsko, można powiedzieć, w piłkę wodną. I gdzieś tam na bieżąco ja też dopytywałem o jakieś tam zasady, o reguły. Sam nie wiedziałem na przykład, jaką głębokość ma sam basen, jaka powiedział, że, że od dwóch metrów w górę, tak, więc, więc to nie ma, nie ma jakiejś określonej też e, głębokości. No różne takie jakieś też zadawałem pytania, bo tak jak mówię, no nigdy, nigdy nie miałem z tym sportem styczności, ale, ale okej, okej, dość, dość fajnie się...
A muszę ci powiedzieć, że bardzo dobrze wychowałeś dziecko, bo najpierw pobałaganiło, a później posprzątało, czyli, czyli rozumiem, że te wzorce tam gdzieś, yy,
A później posprząta.
Tak, no je, jeszcze nie rzucę na ziemię, chociaż zaraz, no, nie zapraszajmy.
gdzieś są przekazywane. Yy, nam, nam powiedział jeden kibic Torino, że ty jesteś takim padre kibiców, czyli oni cię mają za takiego ojca, to rozumiem, że, że to nie tylko jeśli chodzi o te sprawy klubowe, ale to Marty podpytam, czy w domu też jest takim, takim dobrym padre.
Nie, no jest dobrym ojcem.
Chwilę się zawahała. <laughs>
<laughs> Nie, jest dobrym ojcem, tym bardziej, że no, przez ostatnie pół roku Wiktoria mało widziała taty, także teraz trochę nadrabia, bo wiadomo, cały sezon przygotowawczy my byłyśmy w Polsce, w domu, a później...
Były zgrupowania, prawda? Wrzesień, październik, listopad.
Tak, a później, że grają Ligę Europy w Torino, także jeszcze kadra do tego dochodzi, także w sumie Kamil trzy dni w tygodniu i był w domu.
Buongiorno.
Coś, coś zamawiamy. Ja się zdaję na was, bo tutaj jest
Macchiato per me.
Io un cappuccino.
cappuccino. Grazie. Yy, więc trochę się tęskniła.
No, także teraz trochę nadrabia i Wiktoria trochę się stęskniła za tatą, także jak Kamil wraca do domu, to już mamy nie ma, jest tylko tata.
My y, też nie mieliśmy do końca y, świadomości, znaczy ta świadomość była, bo jakby różne rzeczy docierają do, do Polski w kontekście rozpoznawalności Kamila, ale dla mnie fenomenem jest to, że tutaj w zasadzie nie było osoby, której mówiliśmy o Kamilu Gliku, która by jej nie, nie kojarzyła.
Nie znała.
I to faktycznie tak jest, że czy to nam się tak akurat ułożyło i to był zbieg okoliczności, czy faktycznie tak jest, bo ty, ty o tym wiesz pewnie najlepiej.
No teraz już po, po tych czterech latach już faktycznie tak jest, bo pierwszy rok, może drugi jeszcze tak nie, ale teraz już jak już jest kapitanem i ta jego kariera tak potoczyła się w dobrym kierunku, to już, już faktycznie tak jest, że jest rozpoznawalny.
No, Wiki. No, no.
Trener Ventura powiedział nam, Kamil, że ty trzy lata temu, a ty dzisiaj to są raz, to jest zupełnie inny piłkarz, dwa, to jest jednak inna osobowość. Ty też to tak postrzegasz, a chciałem Ciebie zapytać o ten właśnie wartość piłkarską. W jakich Ty się aspektach najbardziej rozwinąłeś, poza tymi taktycznymi, bo wiadomo, że ta Liga Włoska taktycznie jest bardzo wysoko tutaj we Włoszech.
Znaczy na pewno jako, jako człowiek, jako, jako piłkarz się, się bardzo rozwinąłem, tak? I tutaj e, no nie ma co ukrywać, że, że to jest gdzieś tam też w podziękowaniu trenerowi, bo, bo gdzieś tam jednak no, cztery lata jesteśmy razem i tak, jako człowiek, jako, jako bardziej dojrzały piłkarz przede wszystkim, tak? Myślę, że przed, przede wszystkim każdy aspekt techniczny, taktyczny, mentalny, co, co gdzieś tam w piłce jest bardzo ważny. Jestem bardziej doświadczonym zawodnikiem, lepszym. Widzę też na samym boisku, że, że jednak e, przeciwnicy w jakiś sposób też mnie szanują, tak? E, przed meczami czy w trakcie meczu, także na pewno wygląda to wszystko inaczej niż jak wyglądało właśnie tak, jak trener tutaj mówił dwa czy trzy lata temu, tak?
A czy piłkarsko też? Bo my dzisiaj mieliśmy okazję oglądać trochę treningu, bo wiadomo, że, że trener Ventura jest dość restrykcyjny i całego by nam nie pozwolił obejrzeć. Natomiast widzieliśmy taką prostą gierkę, która polegała na utrzymaniu się przy piłce. Tam nie było żadnej innej pewnie filozofii, przynajmniej tak nam się wydawało.
Mhm, mhm.
I ty też nie miałeś problemów gdzieś z utrzymaniem się przy tej piłce, choć często się mówi, że, że ty czysto piłkarsko, te, te umiejętności piłkarskie, techniczne to nie jest twoja najmocniejsza strona, ale rozumiem, że tutaj też był progres.
Nie, na pewno no, jednak poziom powiedzmy z Serie A, tak, czy, czy reprezentacji, no wymaga od ciebie, żebyś był przede wszystkim dobrym piłkarzem. Nie tylko, nie tylko tego wymaga, żebyś ty przeszkadzał na boisku, tak, ale po prostu musisz być dobrym piłkarzem i tutaj no, ten, ten poziom do czegoś zobowiązuje, tak, dlatego, dlatego nie, my, my takie gierki na utrzymanie mamy bardzo często i gdzieś to też pomagało, pomaga mi się jako, w jakiś sposób rozwijać i, i rozwijać te, te, te cechy, w jakich, jakie, jakie mi brakowało, jakie, jakie były zawsze moim mankamentem, także Także te treningi akurat, które, które gdzieś tam wykonujemy, właśnie takie gry na utrzymanie, to na pewno, na pewno nigdy mi, mi nie zaszkodzą, może tak powiem.
Cały, cały Turyn pewnie, albo ci prawdziwi Turyńczycy, czyli ci, którzy kibicują e, Torino, są, są dumni z Kamila. A do Ciebie, Marta, mam pytanie, czy Ty jesteś bardziej dumna, jak widzisz Kamila, który wychodzi jako kapitan Torino na boisko, czy jednak, jak to, czy jednak przy meczach reprezentacji? Bo to jest jednak zupełnie inny system e, walutowy, no i chyba mimo wszystko inne emocje.
Emocje są inne, ale jestem dumna i jak siedzę na Stadionie Narodowym czy na innym stadionie, jak gra reprezentacja, ale tutaj jest to samo, bo reprezentacja to faktycznie jest coś innego. To jest taka duma narodowa, to, że jesteśmy Polakami, że Kamil może grać w reprezentacji, a tutaj jest taka duma w sensie jako piłkarz, jako, jako kapitan, jako, jako piłkarz właśnie, że, że wychodzi z drużyną, że on dowodzi tą drużyną, że tak powiem, rządzi.
Mhm. Rządzi, jest, jest, jest boss, czyli jest ten padre.
<laughs>
Powiedziałeś kilka tygodni temu w wywiadzie dla Przeglądu Sportowego, jeśli dobrze pamiętam, że ty się nie możesz doczekać kolejnych zgrupowań reprezentacji. To tak trochę właśnie jeszcze w tobie jest to, to dziecko, ten taki młody, mały chłopiec, który, dla którego właśnie ten orzeł na, na koszulce jest najważniejszy, czy, czy, czy to siedzi, siedzi cały czas i to już jest taka dojrzała tęsknota?
Znaczy, nie, na pewno, na pewno zawsze gra dla reprezentacji to jest coś fajnego, tak? I jest to jakieś wyróżnienie. Na pewno ostatnie, ostatnie mecze, jakie graliśmy, czy, czy powiedzmy no, ten, ten czas, jaki, w jaki, z jakim jeste, w jakim jesteśmy z trenerem Nawałką, to na pewno w reprezentacji się troszkę, e, troszkę zmieniło.
No ale widzę, widzę, że jest na bogato, zamówiliśmy tylko kawę. To, to jednak mówiliśmy sobie wczoraj o tym, że nazwisko Glik parę drzwi otwiera, to, to rzeczywiście jakieś dobre.
Także nie, na pewno się trochę pozmieniało, jeśli chodzi o reprezentację i, i, i wiemy, że, że te wyniki na pewno, na pewno też się zmieniły i każdy z chęcią w jakiś sposób przyjeżdża na te, na, na te zgrupowania na dzień dzisiejszy, dlatego ja też, też powiedziałem, że najchętniej to bym całe te eliminacje zagrał co, co trzy dni, grając te, te ostatnie mecze, które brakują i, i wtedy byśmy zobaczyli, co się, co z tego wyjdzie, ale tak jak mówię, no, dużo się zmieniło i na pewno, na pewno każdy z zawodników z dużą chęcią przyjeżdża na, na tą reprezentację.
Brawo. Racja. Czyli mówiąc o tym, że chciałbyś grać co trzy dni, to oznacza, że tam się wytworzyło coś takiego jak namiastka drużyny klubowej, która, która gdzieś jakby rozumie się lepiej i na boisku, i, i poza boiskiem.
Wiadomo, że, wiadomo, że, że wyniki jednak tą atmosferę zawsze robią, tak?
Mhm.
I jakby tych wyników nie było, no to podejrzewam, że, że mm, żeby wróciły te, te demony przeszłości, że tak powiem, nie? I bo, bo gdzieś tam u wcześniejszych trenerów też nie, że nie było atmosfery, ale nie było wyników i, i gdzieś tam co za tym wszystko przyjeżdżało się na tą reprezentację i jednak no, mental, me, mentalnie człowiek nie był taki, bo wiedział, że, że zaraz prędzej czy później będzie ta krytyka, tak, i gdzieś tam od pierwszego dnia zgrupowania już będziemy krytykowani i, i gdzieś tam yy, dokładnie, dokładnie, dlatego, dlatego, dlatego dokładnie, no były, były to na pewno całkiem, całkiem inne, inne momenty reprezentacji.
Ciężko było też jakby i nawet na zewnątrz nie będzie można tego pokazać, nawet jeśli się człowiek dobrze czuje.
No, na dzień dzisiejszy jesteśmy w takim momencie, że yy, jedziemy na fantazji jakiejś tam, na, na tym, że, że te wyniki robimy i, i, i no czeka nas teraz marcowy mecz, który, który według mnie może bardzo za, dużo zadecydować, jeśli chodzi o, o naszą dalszą przy-, przyszłość w tych eliminacjach.
Patrz, Wiktoria się uspokoiła wtedy, kiedy mówiłeś o reprezentacji. To jest, to jest ciekawe, bo wcześniej, <laughs> wcześniej rozrabiała.
Dobry sygnał.
E...
No ale może przyniosła szczęście, bo pierwszy jej mecz na Stadionie Narodowym Polska-Niemcy.
Polska-Niemcy, tak?
Tak, to był jej pierwszy mecz
Ja pamiętam,
Pierwszy mecz, także tak, tak.
reprezentacji Polska-Niemcy.
ale kiedy, kiedy się rodziła, ty chyba też byłeś na zgrupowaniu reprezentacji. To jeszcze było za trenera Fornalika, ja
Tak, tak.
Tak, ja przyjechałem
Znaczy ona jak się
dobrze pamiętam?
na...
urodziła, Kamil był na meczu tutaj w Turynie, ale akurat dwa dni później
Jechaliśmy do Bergamo, tak, jechaliśmy do Bergamo i później po tym meczu jechaliśmy na, na zgrupowanie, na mecz, ale w, nie wiem, który to był mecz.
To był, na, na pewno było zgrupowanie w Warce.
No to był, to był mecz początek, początek września, tak? Ona się urodziła trzydziestego pierwszego sierpnia,
trzydziesty pierwszy.
Czarnogóra?
dlatego, dlatego był, to musiało być to początek września.
Początek września to było to zgrupowanie.
Być może Ukraina,
Pierwszy, drugi wrzesień.
Nie, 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 Ukraina nie.
czy, czy Czarnogó-, Czarnogóra
Nie, nie,
Czar
może?
Ukraina na pewno nie.
Czarnogóra chyba i San Marino później, tak?
W Warszawie i San Marino, tak?
I San Marino na wyjeździe, tak? W Rimini byliśmy.
Być może, być może. Nie, nie pamiętam, nie chcę, nie chcę skłamać, ale,
Tak, tak mi się kojarzy, bo pamiętam, że pokazywałeś wtedy na, na zgrupowaniu, robiliśmy taki materiał, nawet pokazywałeś chyba zdjęcie.
ale w każdym bądź razie tak, w każdym bądź, tak, chyba w
Zdjęcie. Tak, tak.
Tak, tak, w Warce.
Warce, dokładnie, dokładnie. Także w każdym bądź razie było to, to w tym czasie.
To wtedy powiedziałeś, że, że imię Wiktoria nie jest takie przypadkowe, no bo jednak to jest znaczenie takie w, ważne dla piłkarzy. Ty, ty Marta, miałeś coś do powiedzenia? Czy Kamil powiedział, nie, ja jestem zwycięzcą, to jest Wiktoria, koniec.
To znaczy nie, razem zadecydowaliśmy.
Razem, tak?
Mi się to za-, od zawsze podobało imię Wiktoria, także
Tak, razem. Gdzieś tam przede wszystkim nam się podobało samo imię, tak? Już
Mhm.
samo imię.
później, później gdzieś tam nie, nie
Ideologię można sobie później dorabiać.
Tak.
podpisywaliśmy do tego żadnej teorii, także przede wszystkim nam się podobało imię i, i razem gdzieś tam nie mieliśmy jakichś sprzeczek w domu, że tak powiem, na, jeśli chodzi o, o samo imię.
<laughs>
Mówiliśmy o reprezentacji, wcześniej sobie mówiliśmy o tym Turynie. Kamil powiedział mi, że, że tu się dobrze żyje.
Dobrze.
Powiedział też w swoim, w twoim imieniu, tak?
Tak, także w moim.
I jest faktycznie tak, że, że
Dobrze. Nie, jest dobrze, naprawdę jest fajnie.
to jest takie miasto, nie wiem, przyjazne.
Bo i przyjazne, i takie trochę europejskie, bo północ jest troszeczkę inna niż południe i tak nie, dobrze nam się tutaj żyje.
Mhm.
Mamy trochę znajomych i Polaków, i Włochów, także zawsze jesteśmy e, dobrze przyjęci w jakieś tam grono Włochów czy Polaków.
I twój włoski też słyszeliśmy, że na dobrym poziomie. Bo Ka- Kamila nam wczoraj, pochwa- Kamila nam wczoraj pochwalili tak, że już mówi jak Włoch praktycznie już to, no, tak?
Coraz lepiej, coraz lepiej. No nie, Kamil dużo, dużo lepiej, ja to tak trochę mozolnie, ale sami, sami,
A ty się, ale ty się sam uczyłeś yy, włoskiego, czy, czy nie wiem, jakieś...
Ja samouk, tak, <laughs>
sami się
Tak?
samouk, w sensie na pewno dużo mi pomogła, pomógł hiszpański mimo wszystko, bo to jednak gdzieś tam jakieś powiązanie nie do końca, tak, nie, nie,
Mhm.
typu polski, czeski.
nie jest, może takie, tak, jest taka różnica jak polski, czeski, gdzie jednak z Czechem gdzieś też zawsze można się dogadać, ale, ale po pół roku, po pół roku w zasadzie pamiętam, jak szłem do Bari już na wypożyczenie, to już na, na konferencji prasowej mojej już tam parę słów umiałem powiedzieć, nie było to jeszcze może tak dobrze jak teraz, ale...
Z włoskim mam wrażenie, że Polacy sobie radzą nieźle, nawet patrząc po piłkarzach, bo Artur Boruc, który też był dość krótko i tam chyba po trzech miesiącach on już na konferencji mówił po włosku, nie?
Ale jednak tak, tak, tak. Tak, tak, no nie, po, czy, czy Błażej Augustyn, czy, czy Bartek Salamon, czy nawet teraz Paweł Wszołek, te, też sobie dobrze, tak, także włoski chyba generalnie nie jest trudnym, trudnym językiem, a gdzieś tam My, my Polacy, którzy tutaj gra, gramy przede wszystkim dzisiaj we Włoszech, to, to z tego co wiem, każdy bardzo dobrze gada, gada po włosku, także tutaj, tutaj chyba nie ma problemu.
Mhm. Czy nawet Bartek, czy, czy, czy nawet Piotrek Zieliński, czy, czy Paweł Wszołek, tak. Nie ma problemu. Mam takie wrażenie, bo, bo dotąd obserwując Cię tylko na zgrupowaniach reprezentacji, jakby też ciężko wszystko postrzegać takie, jak jest naprawdę, bo jednak się cały czas chodzi w tym dresie, generalnie rytm dnia jest oczywisty, ale jak wiemy, jaki jest styl włoskich piłkarzy i generalnie taka, taki stereotyp piłkarza, który no, jest tym nażelowanym lancerem mimo wszystko, bo, bo w, zwłaszcza we Włoszech to funkcjonuje chyba najmocniej, to ja patrząc na Kamila, nie wiem, czy ty się, Marta, zgodzisz, no tak jak na ulicy go zobaczył, nie znając, to, to, to nie wygląda mi na piłkarza, nie?
Nie, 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 nie. Kamil akurat nie można go przypisać do takiego piłkarza.
Ale to jest, to jest tak, że to jest gdzieś twój wybór taki świadomy,
Ale nie wszyscy.
Znaczy nie, ja dbam o,
czy po prostu tak nie zwracasz na to uwagi?
Nie, on nie.
dbam o siebie, tak? Oczywiście kąpię się, myję zęby, tak?
Myjesz się co drugi dzień. <laughs>
W granicach normy to wszystko.
Ale nie, nie, no w granicach normy, tak? Gdzieś tam normalnie dbam o siebie, o, w sensie, że, że rzucę krem na, na twarz, tak? Antyperspirant i tak dalej, ale nie, nie, normalnie funkcjonuje. Wydaje mi się, że
Ja go nawet musiałam namawiać do kremu z filtrem.
funkcjonuje, funkcjonuje jak, jak normalny człowiek, wydaje mi się, i, i gdzieś tam wiadomo, że dzisiaj też mając już dziecko, jednak no już mam też dwadzieścia, prawie siedem lat, w lutym będę miał i,
A?
Dwa tygodnie.
i jednak, no jednak jestem jeszcze w jakimś sensie młody, jeśli chodzi o zawodnika, ale już też no już czasu troszkę minęło, tak?
Musi być poważnym gościem.
Dlatego, dlatego,
Taka powoli, wiesz?
dlatego nie czuję się dobrze tak jak, tak jak jest teraz. Nie, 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 gdzieś tam nie szukam strojenia się na siłę, czy nie, po prostu żyję codziennością i, i ubieram się, czy, czy zachowuję się tak jak, tak jak się zachowuję zawsze, więc tutaj nie ma.
Taki normalny, normalny gość. Ale nie było takich, bo to ty, ty na pewno nie powiesz prawdy i nie powiesz obiektywnie, ale może Marta się wysypie. Nie, nie miał takich pokus gdzieś w, w całym swoim tej karierze piłkarskiej, żeby gdzieś tak troszkę jednak tej lancerki zażyć i, i tak troszkę się powozić, czy, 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 czy nie, nie?
Nie, nie, Kamil taki nie jest. Nie, nie.
Musimy tak powiedzieć do kamery, zobaczymy co...
To on jest...
<laughs>
Znaczy, nie, no wiadomo, wiadomo, też korzystam, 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 z, korzystam z życia na tyle, ile mogę, tak?
Czy my ogólnie jesteśmy tacy, wydaje mi się, trochę skromni. Korzystamy tyle.
Nie jest też tak, że, że, że siedzę tylko w domu i oczywiście wiadomo, że eee, <laughs> no, nie, nie, no, dokładnie, dla, dlatego też, też korzystam z tego, co, co gdzieś tam, co gdzieś tam mam, co gdzieś tam mi, mi szczęście w
Znaczy no, że masz dwa, dwanaście metrów kwadratowych kawalerkę i, i jeździsz maluchem. No.
Ale łyżeczka spadła, widzisz?
A łyżeczka już jest brudna.
życiu, w życiu dało, co gdzieś tam szczęście mi w życiu dało i, i tyle, ale, ale gdzieś tam wszystko w granicach jakichś tam mojego rozsądku i, i tyle.
Skoro rozmawiamy dla kanału Łączy Nas Piłka, to na koniec chciałem jeszcze właśnie wątek reprezentacyjny, bo sobie lubię czasem chodzić po Instagramie.
Yy, Kamil, twój Instagram jest znany, ale Marta też prowadzi Instagrama. I widziałem właśnie takie zdjęcie po meczu z Niemcami z pełnymi hashtag, z hashtagami pełnymi dumy właśnie i z tą okładką przeglądu sportowego Legendarni. To faktycznie było tak, że jak zobaczyłaś, to od razu chciałaś mieć to tę okładkę na pamiątkę, czy, czy Kamil dzwonił do ciebie, żeby tam, żeby było i...
Nie, ja sama chciałam mieć, już, e, już jest gotowa praktycznie w antyramie, żeby, <laughs> żeby powiesić gdzieś tam w pokoju u nas w mieszkaniu, także nie.
Już jest antyramy, tak?
No, takie okładki, takie okładki zostają gdzieś tam do końca życia, myślę, tak?
Duma, duma nas rozpierała.
I takie, takie akurat momenty fajnie gdzieś tam sobie zatrzymać i za kilka, kilkanaście lat jednak wspomnieć, bo jednak była to rzecz, jest rzecz
Jednak
No to ja nie wiem.
historyczna i, i, i na pewno fajnie będzie kiedyś, kiedyś w przyszłości powspominać.
i okazuje się, że ten wyskok dobry, dosiężny to można nie tylko przy stałych fragmentach wykorzystać, ale też, <laughs> też w takich sytuacjach, bo tam trzeba było trochę, trochę wyskoczyć, nie?
No tak, tak. No, <laughs> no w tym, w tym, w tych momentach chyba każdy z nas miał gdzieś tam dodatkową porcję energii, sił i, i myślę, że nawet jakby mecz trwał sto dwadzieścia minut, to, to myślę, że tutaj każdy z nas walczyłby do, do upadłego, także trafiliśmy z formą, z dniem, idealnie przy odrobinie szczęścia, bo też trzeba przyznać, że, że dużo szczęścia w tym meczu mieliśmy, to, to dokonaliśmy coś, co, co, co na pewno, tak jak powiedziałem wcześniej, zostanie na długo w
Energii. No i trwa.
No i zostaniecie legendarni.
nasi, w naszych wszystkich pamięciach.
No zostaniecie, nie, nie, niezależnie od tego, co się wydarzy. No to co, na koniec tak się mam dylemat, czego wam życzyć, bo z jednej strony mówicie, że dobrze żyje się w Turynie. Do Juventusu Kamil na pewno nie przejdzie, przynajmniej tak, tak, taką mam nadzieję, bo tutaj było nie, niesympa-, niesympatycznie by się to zrobiło.
Nie zapowiada się, nie, nie, nie zapowiada się przynajmniej, nie, nie, nie.
<laughs> No i nie wiem, czy życzyć wam tego, żebyście jeszcze zwiedzili jakieś europejskie, europejskie miasta piękne, czy na dłużej, czy <laughs> zwiedzać można, tak?
No zwiedzać, zwiedzać można zawsze, tak, także <laughs> to nie
Czy jednak tutaj
Kamila trochę ciężko z domu wyciągnąć, ale...
jest akurat problem. Eee.
ciężko go znowu wyciągnąć do matra.
<laughs> Tak, także nie no, jeśli chodzi o gdzieś tam to, co będzie, na pewno, na pewno do czerwca będziemy zwiedzać Turyn, no, że tak powiem, do lipca.
No i,
Eee, i, i, na, i tego się trzymajmy i na razie tak, tak to wszystko pozostaje.
i tego, tego wam też życzę. Kamil, tobie bardzo dziękuję za to, że, że mogliśmy tutaj podejrzeć, jak, jak sobie w Turynie żyjesz. To zawsze jest ciekawe i interesujące, chociaż jesteś nudnym gościem, który nie wychodzi z domu, ale, <laughs> ale dziękujemy bardzo serdecznie.
No tak.
Także Marta Glik i w, w roli w zasadzie pierwszoplanowej, tak na końcu się wysunęła Wiktoria.
Wiktoria, tak.
Pomachasz do kamery, Wiktoria?
Pa, pa, pa.
Tam, tam. Po, pozdrowisz?
Pa.
W Polsce cię ktoś jeszcze może zobaczyć. Dziękuję bardzo serdecznie, prosto, prosto z Turynu. Dla Łączy Nas Piłka.